No, siemka, jak to miałam się przywitać?
Siema byczki.
Siema byczki. Syn kazał się witać w ten sposób na YouTubie, więc e, witamy w kolejnym odcinku. E, tego odcinka przewodnikiem będę ja, bo ojciec będzie miał występ. I właśnie, <laughs> ale nie na scenie tym razem.
Ale nie na scenie.
O, to jest ojciec. Coś,
Na, kan- na kanapie. Występ na kanapie.
coś kamera nam tutaj centruje się źle. No, ale w każdym razie jesteśmy już w Warszawie. E, szybka misja z Rysiem dwa. <laughs> I teleportowaliśmy się do Warszawy. Um, no, szybka, bo już jest dwudziesta druga. E, właśnie dojechaliśmy do hotelu. Meldujemy się, idziemy lulu. No, może coś wam jeszcze z hotelu tutaj nagramy, bo mamy bardzo ładny hotel. Także witamy i oglądajcie dalej. No i czas na room tour naszego czternastometrowego apartamentu. <laughs> Ten hotel to jest taki smart hotel, jak to nazywają, nie?
Kompaktowy.
E, więc uwaga, koniec pokoju.
Cała przestrzeń wykorzystana jest.
<laughs> Cała przestrzeń wykorzystana. Tutaj mamy stół, taki panel sterujący, łóżeczko. No, wsio. Koniec pokoju. Uwaga, łazienka. W sumie jest generalnie częścią pokoju, jest taka przezroczysta. <laughs> O, prysznic wszystko jest.
Jak pytanie na śniadanie, to wypadałoby zjeść jakieś śniadanie. Co prawda apetytu specjalnie nie ma, bo trochę stresik jest. Ale coś tam zjemy. Trochę jajeczek, trochę parówek i mini bułeczkę.
Dla Barbie.
Bułeczki do Barbie.
<laughs> To co? Jedziemy, tata.
Idziemy.
Kierowca z bombowca.
Przygotowuję się mentalnie. Słyszę, że dzisiaj przedmówcy też poruszają temat odżywiania i diety. Także będziemy kontynuować go, ale chyba na trochę wyższym levelu, na większym docięciu.
My już mamy Agnieszkę tutaj na pokładzie, zaraz wam ją pokażę, ale jeszcze jest akcja. Cześć Agnieszka. Bo ojciec nie może mieć nic na koszulce.
Czy widać, jestem, czy widać, jestem tu na...
No. A pokaż plecy.
Metka mnie w szyję drapie.
Bo tu nie można mieć żadnych napisów. Czekaj, tylko opowiem i pokażę cię, bo tu nie można mieć żadnych napisów. A ojciec miał na całą klatę i musiał ubrać koszulkę tyłem naprzód. A Agnieszka, uwaga,
A ja nawet nie mogłam mieć y, bombszela, by, proszę bardzo, profesjonalna taśma. Taśma profesjonalna.
maskująca <laughs> napisy. No i zaraz wchodzimy. Znaczy oni wchodzą, a ja oglądam tutaj.
Troszeczkę metka mnie w szyję drapie.
Dobrze jest, tata.
Jak to się robi? To już pytanie do Agnieszki Sztajglik, mistrzyni sportów sylwetkowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Z nami także jest Maksymilian Lukas, trener Agnieszki.
Dzień dobry.
Kochani, przepraszam, że tak od ogółu, ale przejdziemy sobie do szczegółu. Jak to było u ciebie? Bo ja wiem, że to była taka sinusoida z tą wagą i co się w końcu wydarzyło, że nastąpił przełom i, przepraszam, użyję tych słów, wzięłaś się za siebie.
Tak, wzięłam się za siebie, był to długi proces. Tak jak mówisz, to, to nie jest też tak, że właśnie tak za pstryknięciem palca i, i to się dzieje.
A ja marzę o takim pstryknięciu.
No właśnie, nie ma drogi, nie ma drogi na skróty, nie ma drogi na skróty, trzeba y, walczyć o, o sylwetkę.
Pewnie wielu, którzy nas oglądają i słuchają.
Tak, takim przełomem była, były problemy zdrowotne moje i były to naprawdę bardzo poważne problemy. Stwierdziłam, że no, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy drugiego dnia, czy ten drugi dzień nadejdzie, więc trzeba realizować swoje marzenia, a ten występ w zawodach to, to było jakieś takie marzenie niewypowiedziane, mówię, z czym do ludzi, nie no, gdzie ja, taka <laughs> zwykła dziewczyna. Te dwa i pół roku temu podjęłam decyzję, że zaczynam przygotowywać się do zawodów.
Czy to Maksym...
Z Maksymilianem?
No właśnie.
Tak, dokładnie tak.
No, w taki sposób tak, dokładnie trafiliśmy na siebie. Spotkaliśmy się na takich seminarium z przygotowania właśnie do zawodów sylwetkowych. Tam, tam poznałem Agnieszkę. E, właśnie wyraziła takie chęci, że chciałaby jednak spróbować i podjąć tutaj wyzwanie.
Ja już poszłam do Maxa z celem właśnie, że to będzie ten start zawodów, chociaż wiem, że on wtedy tak na mnie patrzy, mówi, a przyszła jakaś zwykła dziewczyna pewnie, poćwiczyć trochę, może wytrwa pół roku, pewnie tak było, nie? Może, może nie.
Znaczy, no dużo,
No to Maksymilianie, jak to było?
E,
znaczy dużo jest takich kobiet, które właśnie przychodzą z takim założeniem, że chciałyby się przygotować do zawodów sylwetkowych, natomiast e, nie wszystkim wystarcza tyle charakteru. Nie mają tyle zaparcia co Agnieszka, e, samodyscypliny, no bo jednak przygotowanie się już do Zawodów wymaga od nas większego zaangażowania niż po prostu zrobienie sobie e, redukcji, tak, odchudzenie się.
A czy można podszlifować charakter w takim razie, żeby skończyć już z tymi pustymi obietnicami, a zmienię się, wezmę się za siebie.
Ja, my, ja myślę, że tak, że każdy gdzieś tam musi zawsze wytworzyć sobie jakąś taką swoją wewnętrzną motywację, która jest dla niego takim bodźcem do tego, żeby tą e, pracę podjąć. Natomiast później uważam, że efekty są dla nas dużą motywacją. Widzę u osób, które po prostu zmieniają się sylwetkowo, poprawiają się, wchodzą na coraz wyższy level, że to już jest potem też dla nich motywacja.
Powiedz, jak ty się przygotowujesz na krótką chwilę przed takimi zawodami? Czy wtedy musisz, nie wiem, odłożyć wodę na bok i tak dalej? No bo ja słyszałem, że to naprawdę jest bardzo trudne, żeby osiągnąć taki efekt na tej scenie.
Tak, przed samymi zawodami tak, aczkolwiek ja już jestem w tym etapie przygotowywania się do zawodu. Jestem po...
Bo w kwietniu macie kolejne, tak?
Tak, w kwietniu albo maju. Zdjęcia, które były tutaj z zawodów, to jest właśnie maj, czerwiec zeszłego roku. I od tamtego czasu wchodziliśmy na etap budowania masy mięśniowej, bo trzeba było dobudować jeszcze właśnie trochę barków, trochę pośladków. I to jest też długi proces. Trzeba mocno trenować, więcej jeść i przyzwyczaić się do tego, że mimo, że miało się tak świetną formę, to trzeba ją w cudzysłowie popsuć.
Mhm.
Troszeczkę nabrać no też wody, tkanki tłuszczowej, bo nie da się zbudować masy na liściu sałaty, jak ja to mówię.
No tak.
E, także tak, teraz już zaczynamy redukować tkankę tłuszczową, a później przed zawodami, tak, tydzień przed zawodami jest picie sporych ilości wody, sporych, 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 do tego dochodzi konkretna ilość, podaż soli e, i tak, to jest proces odwadniania.
To jest niesamowite, to co niektórzy robią w aplikacjach, a tu sobie powiększę, a tu sobie zmniejszę, to wy po prostu robicie w rzeczywistości, tylko trochę to dłużej trwa.
Ja może, ja może dodam, że samo funkcjonowanie z takim niskim poziomem tkanki tłuszczowej nie jest komfortowe dla naszego organizmu, czyli takie przygotowanie dlatego też jest męczące i jest dla naszego organizmu niekomfortowe, no bo no my już schodzimy do takich skrajnych, można powiedzieć, wartości dla kobiet, gdzie organizm kobiety, wiadomo, potrzebuje odpowiedniej ilości tkanki tłuszczowej, żeby dobrze i zdrowo funkcjonować.
Tak, tak.
Natomiast my na pewien moment troszeczkę to zaburzamy kosztem osiągnięcia takiej ekstremalnej troszkę sylwetki, żeby wystąpić w tych zawodach, ale oczywiście potem tak jakby to wszystko staramy się zbalansować.
Ale patrząc na Agnieszkę, wiem, że
<laughs>
Że jest zdrowa.
kobieta to nie jest słaba płeć. Trzymamy kciuki.
Absolutnie nie, absolutnie.
Słuchajcie, to jest ekstremum, ale
Gratulujemy.
Trzymajcie.
gratulujemy, jesteście motywacją i inspiracją.
Dziękujemy bardzo.
Serdecznie wam dziękujemy, będziemy monitorować,
Kibicujcie, tak, monitorujcie,
Tak.
kibicujemy.
kibicujcie, trzymajcie kciuki, żebym dała radę połączyć właśnie tą ekstremalną formę z pracą, bo nie jest łatwo.
Dasz radę.
O, <laughs> Agnieszka Jaworowicz.
Czyli Agnieszka Jaworowicz nie, nie dopuściła mnie do słowa, powiem wam, że poleciało to bardzo szybko.
No, przepraszam bardzo, no taki zawód mam, no dziennikarz.
Krótki czas antenowy.
Tak, bardziej, bardziej wygadana, więc e, przejęła pałeczkę, chociaż zdążyłem coś tam e, dodać.
Tak.
E, nie wiem, chyba było siedem minut, tak? Powiedzieli, że wizji?
Tak, mówi, że koło siedem minut.
No, a my odczuliśmy, jakby to były dwie.
Tak, tak, <laughs> pół minuty.
No.
Także łyczek
Szybka akcja.
Szybka akcja.
wody i my teraz się teleportujemy dalej, bo Ania musi być na uczelni zaraz.
Lecimy.
A ja lecę do pracy.
No.
Najpierw na, najpierw na kardio, najpierw kardio, najpierw kardio, śniadanie i do pracy.
I cardio, i cardio, i cardio zrobić. <laughs>
My już po wszystkim, już siedzimy w samochodzie i uwaga, teraz następna misja. Jest godzina dziewiąta czterdzieści dziewięć, a Ania na trzynastą piętnaście musi być w szkole. Nawigacja pokazuje dwunasta pięćdziesiąt, więc jeszcze mamy nawet czas na kawę.
Pochwal się, że nagrywasz już piątego dubla.
No jest to piąty dubel, e, <laughs> bo jakoś język mi się plącze.
Ogólnie, jeżeli chodzi o moje odczucia, to bardzo sympatyczni prowadzący, fajnie, fajną atmosferę gdzieś tam wprowadzają, fajnie porozmawialiśmy sobie nawet tam po, bo na wizji tego czasu jest, jak widzicie, mało, więc e, dużo tam nie mieliśmy okazji się e, powywodzić czy, czy, czy pogadać. Natomiast bardzo fajna atmosfera, fajne przeżycie, e, stresik lekki, czułem się, jakbym na maturę szedł. <laughs> Ale dobra, już teraz się koncentruję na drodze, bo jadę po Warszawie i zaraz, i, za, i zaraz nie dość, że będzie, będzie piąty dubel, ale na skrzyżowaniu.
Zawieź żonę do szkoły. Dobra ekipka, my już po dzisiejszej misji, można powiedzieć, no, no nie, jeszcze dużo przed nami pracy. Ja już po, już w Malborku, ja już po zajęciach z genetyki, ale jeszcze mam wykład online.
Ale już w Malborku.
Poza tym jutro mam kolokwium z genetyki, jest ostra jazda bez trzymanki, Max jedzie po Borysa, ja jadę do domu się uczyć. No, ale tym optymistycznym akcentem co? Kończymy?
Kończymy, kończymy odcinek, żegnamy się z wami. Eee, co robimy? Subika, serduszko, lajka i te inne, i te inne gadżety.
Follow! <laughs> No, także mamy nadzieję, że taki odcinek na spontanie też Wam się podobał i dajcie znaka, czy e, jeszcze jakieś tam spontaniczne nasze akcje Wam wrzucać, bo generalnie u nas jest takich wiele. <laughs> Nie, tata? No, czy nie, ty-, czy nie tylko zawody, treningi, wyjazdy jakieś, czy tylko takie spontanki, em, też chcecie u nas, e, Lukasów oglądać.
Nie zaprzeczam.
Także trzymajcie się, byczki. <laughs>